Cześć, witam Was w kolejnym filmie na kanale Królicza Strefa. Dzisiaj będzie dosyć krótko. Głównie tutaj skupimy się na tej samiczce i tych młodych, które mam nadzieję tam gdzieś w tym rogu są i mają się dobrze. Samiczka wykociła nam się w święto Trzech Króli, czyli 6 stycznia. Dzisiaj mamy 12, czyli teoretycznie maluchy powinny mieć już 6 dni, więc powinny już ładnie wyglądać. I tak, samiczka dała 8 sztuk, z tego dwie sztuki odpadły od razu. Trzecia sztuka odpadła na drugi dzień. Podejrzewam, że maluch został wyciągnięty z cycem, no i niestety zamarznął, bo sami wiecie, jakie tutaj były mrozy. U mnie największą temperaturę, jaką udało mi się odnotować, to było minus 18 stopni poniżej zera. Także od 6 stycznia ja do gniazda w ogóle nie zerkałem i zupełnie nie mam pojęcia, czego mam się tam spodziewać. Więc wyciągam samiczkę, no i sprawdzamy gniazdo. Mam nadzieję, że nie będę rozczarowany. No i dobra, samiczki już nie ma, a my odkopujemy i sprawdzamy, czy w ogóle coś tam żyje. I no powiem wam, że w gniaździe jest ciepło i maluchy żyją. Coś tam się rusza. Teraz zobaczymy, ile ich będzie. To powinno być 5 sztuk. Jeśli nie będzie 5 sztuk, to będziemy szukać. Chodźcie no tu i no. O, zobaczcie. Pierwsza sztuka. <laughs> No, fajnie. Jeden. Jest drugi. Jest i trzecia sztuka. Czwarta. Jak będzie jeszcze jeden. Jest. Jest jeszcze jeden. Czyli jest piąteczka. Zobaczcie, jakie mają bebzoniki najedzone. Także zajebiście. Mamy 5. Super. Mam nadzieję, że samiczka tutaj już sobie poradzi z tymi maluchami bez problemu. Ja tutaj też byłem dobrej myśli, bo jak te mrozy wielkie przychodziły, to ja widziałem, że samiczka dorywała sierści. Ja jej również dościeliłem słomy. Te gniazdo było tak przyścielone.
Także elegancko. Bardzo mnie to cieszy, że piąteczka młodych jest. No a teraz na koniec filmu jeszcze jeden mały bonusik i będziemy kończyć. No i słuchajcie, bonusik taki mały. Zobaczcie, samiczka 11 grudnia była dopuszczana i wykociła się wczoraj. Powiem wam, nie zerkałem do gniazda, ale gniazdo jest zrobione tu mniej więcej gdzieś po środku. Ja tam teraz nie chcę kopać, ponieważ miałem przed chwilą w rączkach inną samiczkę, ale myślę, ze sprawdzania gniazda odcinek sobie zrobimy jutro. Ma być dość ładnie za dnia na minimalnym minusie, więc mam nadzieję, że w tym gniazdku coś tam się znajduje. Spróbujemy troszeczkę zbliżyć, no. Za bardzo nic tu się nie rusza. Nie jest to gniazdo może jakieś wybitne, ale mam nadzieję, że maluchy żyją. To jest ta samiczka właśnie z Kielc. Także mam pewność, że samiczka jak najbardziej płodna, samczyk mój również. No i zobaczymy, ale to jutro, co z tego wyjdzie. Dobra. I tutaj jeszcze taki malutki, malutki pokazik samiczki, którą wrzuciłem na shorta. Też gdzieś tam sobie, zobaczcie, gniazdko robi. Także tutaj wykotu będziemy się spodziewać najprawdopodobniej w weekend. Może to będzie sobota, może to będzie niedziela. Zobaczymy. Ta samiczka z Kielc równo chyba 11, nie 11, tylko równo 30 albo 31 dni i był wykocik, także fajny terminek. Zobaczymy, co ta koleżanka nam przyniesie. Jest ona jedna z mniejszych samiczek. Myślę, że tutaj dużego miotu nie będzie, ale na ten moment każda sztuka się liczy. Dobra, trzymajcie się ciepło i widzimy się jutro w kolejnym filmie. Cześć.